Trzykrotnie pytany, trzykrotnie czy czterokrotnie o sprawę ekshumacji, sprawę upamiętnień, sprawę rzezi wołyńskiej z 1943 roku kluczył i te odpowiedzi jego są, mówiąc delikatnie, niesatysfakcjonujące. Ani nie mówię tu o Karolu Nawrockim, bo inni politycy również z obozu rządzącego, wspominaliśmy tu dzisiaj Kosiniaka-Kamysza i innych również, domagają się tego, żeby doszło do ekshumacji. Mieliśmy taki moment, kiedy Radosław Sikorski ogłosił, prawda, że jest porozumienie z Ukrainą, ekshumujemy, natomiast żadne konkrety nie padły. Teraz się dowiadujemy, nie mówię od Zełenskiego, dowiadujemy się, że jest specjalny zespół, który polsko-ukraiński, który ma to zrobić. Natomiast tak naprawdę
No poczekaj, Magda,
mam zgodę z Marcinem Wyrwałem, że my się cofamy do momentu przed tych negocjacji Sikorskiego.
Pozwólcie mi zacytować odpowiedź prezydenta Zełenskiego na pytanie Konrada Piaseckiego. Konrad pytał, czy może pan zagwarantować osobiście, że te ekshumacje ruszą? I odpowiedź prezydenta Zełenskiego jest odpowiedzią, powiedziałabym, bardzo ogólną.